Hola, hola, buenos días, witam, zapraszam. Na początek musimy się przywitać z diabełkiem. To jest symbol kataloński. Katalończycy bardzo lubią diabły. One nie mają straszyć, one mają się uśmiechać i przynosić szczęście i pomyślność w domu. Sama go zrobiłam, robię maski, więc no, jest po prostu mój taki diabełek tutaj domowy i zanim wychodzę z domu, to zawsze dotykam nosa na szczęście, tak żeby zawsze mi dopisywało. Rowery też są, dwa. Jeden wisi już na ścianie, bo to jest mój pierwszy rower w Barcelonie. Teraz mam elektryczny, bo Barcelona jest jednak górzysta i takie podróżowanie z jednego końca na drugi jednak na elektrycznym rowerze jest o wiele prostsze. Sofa jest dla gości, zawsze mile widzianych. To jest taki mój korytarz, który łączy pierwszą część z drugą. Typowa hiszpańska architektura, gdzie no, rozwiązania są dosyć dziwne. To jest część mojego domu, ale ona jest otwarta, więc jak gdyby jeżeli mamy zimę lub pogodę nie za ładną, czyli pada albo coś podobnego, no to niestety mi pada na głowę. Taka właśnie jest architektura hiszpańska. Logiki zero, konstruują bez takiego zbytniego myślenia właśnie o funkcjonalności. Jak pada, no to po prostu pada. No i czasami właśnie nie ma okna, więc też pada tutaj. Zapraszam dalej. To jest właśnie moje królestwo. 140 metrów kwadratowych, 6 metrów wysokości. Za taki loft w Barcelonie płacę około 800 euro. To jest jakieś 3,5 tysiąca złotych. Ja akurat miałam szczęście, ponieważ to miejsce wynajęłam od kolegi, który też jest artystą i który właśnie tutaj w tym swoim studiu wcześniej pracował, teraz niestety się przeniósł poza Barcelonę. I teraz dla mnie to jest właśnie moje miejsce do pracy i też moje miejsce do życia.